Kobieta kradnie czeki z firmy, gdzie pracuje i kupuje dwa bardzo drogie mieszkania. Kobieta z Taipei rozegrała scenki z filmu Złap mnie, jeśli potrafisz w prawdziwym życiu. Rok temu okradła 6 czeków z firmy, w której pracuje. Później powiedziała swojemu mężowi i jego teściom, że na jej imię zapisano dawno temu dużo pieniędzy i teraz chce je wykorzystać na kupno mieszkania. Jej mąż zaufał jej, rzucił pracę i jedyne co robił, to zajmował się ich nowonarodzonym dzieckiem. 2 miesiące temu kobieta kupiła dwa drogie mieszkania. Jedno na swojego męża, drugie na brata męża. Zapłaciła za nie równowartość ponad 9 milionów złotych. Kiedy firma sprzedająca mieszkania skontaktowała się z firmą, która wystawiła czeki, na jaw wyszło, że zostały one skradzione. Okazało się później, że kobieta ma ogromne zadłużenia na kartach kredytowych. Została zwolniona z pracy i oskarżono ją o fałszerstwo. A tatuś chyba będzie musiał poszukać pracy, by zapewnić rodzinie dach nad głową.